Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnym odcinku i dzisiaj mam dla Ciebie zestawik, no takie już ostatnie momenty na e, przetestowanie czegoś mocnego, no bo jak dobrze e, pewnie większość z nas wie, w środę, czwartek, m, dla nie wszystkich w środę, wjeżdża już nowa mapa, wjeżdża integracja z, w, z Vanguardem, także nowe bronie, e, nowa mapa, bardzo dużo zmian, e, więc na tą chwilę jeszcze mamy dwa dni na przetestowanie tego zestawu, no i zachęcam Cię do zagrania sobie Bullfrogiem z C pięćdziesiąt osiem. Słuchajcie, ja sobie Bullfroga zbudowałem w taki sposób. Mamy tutaj e, kolbę, e, laser e, i chwyt bruiser na movement wszystko. E, mamy tutaj sześćdziesiąt pięć ammo, no bo graliśmy sobie czwóreczki. Normalnie na solo wystarczy mieć tą pięćdziesiąt, więc nie trzeba zwiększać magazynku. Można zainwestować sobie w lufę i zwiększyć sobie zasięg rażenia. No i ja sobie tutaj założyłem tłumik huku, żeby mieć to szybsze e, przycelowanie. Natomiast tłumik G R U też będzie bardzo dobrym wyborem, zwiększa nam troszeczkę zasięg. No i C pięćdziesiąt osiem zbudowane całkowicie na daleko, czyli e, lufa, tłumik e, na zasięg, e, chwyt pod kontrolę, czterdzieści pięć ammo, żeby nie zabierać za dużo czasu celowania, no i Axel Armsik, żeby e, ładnie tam w główkę przycelować. Także polecam sobie przetestować taki zestawik. Zapraszam Ciebie do tego gameplayu. Zobaczcie, jak e, udawało mi się tam ogrywać akcję jeden versus cztery. E, także co? Zapraszam do oglądania.
Śmiechem.
O, ty złodziejarz.
Jedna osoba, jedna osoba.
<laughs> Sorry.
To na dachu jest ten typ?
Ajajaj, on jest low, low jest, nie ma kansu.
A na dachu, tak?
No dach, on dach.
Nie jest.
No to trochę lipa.
Matki się zatrzyma.
Ale jest dwóch. Tu jest.
Dawaj, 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 bo zleciał.
Ja powalony, zoł. Nie wiem gdzie jeszcze.
Na mnie jest włodar. Na mnie, na mnie, na mnie. Dobrze.
No jest pięknie. Hmm. Dziwnie, oni tak strasznie rozdzieleni.
No to jak z randomami ktoś gra przykładowo i wychodzi, to wychodzi tak.
No.
Dobra, chodźcie na sklep. Wyrzucam siano. Żubr i harnaś to synonim piwa dla meneli. W sensie, no u mnie też tak ludzie mówią, no ale mi smakuje, no. W sensie, ja wiem, że dużo meneli pije to piwo, ale ja na przykład bardzo lubię harnasia, bardzo lubię żubra. E, nie wiem, Tatrę tak średnio, wojaka lubię.
Jeszcze koło, jeszcze raz koło.
No, nie mają zbyt dobrej opinii, no ale co zrobić, mi smakuje, no.
O! Dobra, gdzie lecimy? Hangary? Hangary, co?
Hangar.
Tam.
Ogłuszę ci wjazd?
Że co?
No drzwi. No ogłuszacza wrzucamy i wjazd od razu.
Nie no, walić te drzwi.
Nie, mi chodzi, że ogłuszacza wrzucamy i wjazd na pełny.
Ja to ich bez ogłuszacza robię. No chłop kuloodporny. Nice. Jest na traku snajper.
Eee.
W ogóle tym trakiem to ja nie wiem, gdzie on tam jeździ. A on pod spodem jedzie, ale go zaraz robię.
O. Dawaj.
Pusto! A gdzie ten snajper? To kolega gdzieś zostawił. Ty, no to ciekawe, gdzie on wysiadł.
Ej, dro, ej, tu jest dropa zrobili, snajper tutaj patrzy. Z niebieskiego.
Niebieski, tak? Dobra, dobra.
Tak, no.
Kurde, może dołem tam przebiec? Dobra, ja ich tam podbiegam już na niebieski.
Patrz cały czas E.
Siemanko Mikołaj. Reszta dla pań.
Stąd dokładnie. Dobra.
<laughs> Dobre, dobre. <laughs> I śmieszne. Jeden zdjęty, ale już oni wiedzą.
Snajper tu.
Jezu święty, myszka mi przestała działać w takim momencie.
Kolejny zdjęty.
Jezu święty.
Obity, obity do zera. Powalony.
Amo, mam skrzyneczkę jak coś. Bo w takim momencie myszka przestała działać, co nie, ja mówię, o nie.
Spokojnie, kontroluję sytuację.
Ale ja nie kontroluję <laughs> takiej sytuacji.
No ale nie musisz.
Ale mam zapasową zawsze.
E, Przelepiej gdzieś.
Na daleko?
Może do bunkra wbił, nie wiem. Dobra, B S P zaraz odpalę.
Gdzieś tam.
Tylko Flandzie harno.
Tam?
Nie no, ja to.
No, gdzieś tam strzały padały.
<laughs> Nie jestem taki łowcą okazji browaru. Ej, hangar chyba był. Na pomarańczu.
To jest, jest, jest. Patrzy do mnie snajper.
Jeden powalony.
Ma być dobry gość. Hamować się.
O kurde, więcej ich jest.
Jak do hangaru? Jest tam. Hangar w środku.
No jest, jest. Ej, więcej!
Łop, też dostał ode mnie.
A cię.
Hang- y, Włodar u ciebie, u ciebie, po prawej.
Chyba.
Ta, dwóch mam. Za dużo, za dużo. Help, help.
Kurwa, nie ma mamo.
Do czego?
Jeden tu jest powalony, jeszcze dwóch stoi.
Do, do tego, do szturmowego.
Aj, powalony. Znaczy nie powalony, ale obity.
Po niebieskim, po niebieskim.
Ej, podnoszą się na rogu. No jednak się nie podnosili.
Pompa jeszcze.
No, ale mnie zdjął.
Ale to chyba nie jeden team.
Co tu się działo?
No to inny team w ogóle, bo jeszcze ktoś inny do nich strzelał. Ten z pompy.
Co tu się działo? Tam był taki chaos.
Uuu. No to bo, uhu, woda, piękna zagrywka w wykonaniu tego gracza.
<laughs> B S P mogą odpalić.
Proszę państwa, na Bambikach.
Kurde, ja miałem B S P!
No.
No nie wiem, że ja miałem B S P.
To lecimy.
Nie wiem, kurde, za minutę drop jest darmowy, może, może czekamy.
No.
O Jezu, nie. Co mi chłop zrobił?
Ewentualnie jakąś lupę może.
Weźcie, mogę tam wrócić bezpiecznie po graty, czy nie?
A może pomyłkę zrobimy? Nie, raczej nie.
Nie, jak tak za późno to się na to sobie.
Nie no.
sto pięćdziesiąt osiem to było, no.
Lubka dupka.
Kurde, ale tak mi się tam dobrze ich robiło. A, no szkoda, że takiej pomocy nie było, no. W sensie, no, większa by się przydała, nie?
Masz w tym samym miejscu, weź to ja zobaczę.
Wiadomo, za dużo też nie może być, bo za dużo fragów nakradną.
Zaraz, bo jeszcze w powietrzu jestem wysoko.
<laughs> Ale kurde, no tarapaty tam były ostre.
Tak.
Nie chciałem, żeby się podnieśli i trochę na wariata poleciałem i to mnie zabiło.
Jestem blisko, ale nie
Jak helpa leci.
O, jakoś elo. Kurde, ile to ma pięter?
Włodar, oferta w Stingu Warzone. Nie myślałeś nad takim czymś?
On tu sam lata, co on robi?
Sam, bo szybko tak.
Mm. Wezmę furę i podjadę po tą lupę.
Ja mam dropów już.
O, druga helka jeszcze. Wsiedli z drugiej helki.
Na dropa tam mogę lecieć? Safe czy nie?
Tak, tak.
Co, ducha lecieć?
Kurde, mam dojazd od helki. Ja pierdzielę, cekę mi rzucił z tej heli. Ej, ich czterech!
Ale mnie nie.
Czemu się sami nie wysadzili? Ja bym się pewnie wysadził.
Ale mam dojazd na tym, na dropie.
Idę.
O, tutaj, kurde. Ale dojazd mi zrobili.
W każdej promocji. <laughs> No, ale są tacy łowcy, co wiesz, wiesz, że będzie o dwanaście pyk i od razu z dwoma kratami wraca.
Na dropa są, nie ma co tam lecieć.
<laughs> Warzone będzie darmowy, tak, Warzone, Warzone normalnie, z Afryką.
Mm, mm.
Tak jak i teraz, nie? Tylko po prostu zamiast Werdańska będzie Pacyfik.
Lotnik był?
Gdzie?
Już teraz to nie wiem gdzie, no słyszę. O, przeleciał.
No, lądowo pod tą.
<clears throat> Jakiś sklep? No.
Yy, hmm. Nie wiem, czy tam kurde na dropa lecieć?
Nie, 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 broń Boże, broń Boże.
Ja tam podejdę, zobaczę. No.
<laughs> No to...
Tam taką, tak, taką obstawę mają na tym tropie i z daleka i z bliska. Nie
No ale kurde, bez broni mam biegać?
Nie no, to chcesz, to próbuj, no tam. Ale mówię, że była obstawa, nie wiem jaki stan. O!
czterdzieści metrów przede mną.
Dojazd.
Aha.
Chyba góra był na dachu całkowicie.
Był, był. Ale nie ma, nie wiem, czy to jest sens, żebyś się z nimi bił na cztery. Czekaj, dobrze.
Dobra. Zauważył mnie już.
Eee, spadam, nie ma co.
Ole pusto. Włodara, gdzie się podziała twoja kamera?
Co?
Gdzie się twoja kamera podziała?
To się podziało?
Kamera, no nie mam ciebie. A czekaj, dobra.
No, mnie jest to...
Jakiś, nie, jakiś problem z przegląd...
U mnie jest normalnie.
Nie, jakiś problem z przeglądarką miałem. Parę chwil temu pisałem, że nie było dźwięku.
<laughs>
No już włodar redirected jest.
Hurtowo. <laughs> Wiem o co chodzi, bo... E, ten... Teściu, to, to tak samo. Kurde. Jakby tam nie ma takiego momentu, że przyjedziesz i nie ma browara, no. <laughs> Siemanko, Damian. E, tak, nowa mapa będzie całkiem, no. Werdańska ma już nie być. Fredek Kiewski, no jak? Hm. Najlepiej, kwintesencja Polaka, no. <laughs>
Dzięki.
Na query jadę, może tam coś się zlutuje.
No nie wiem, czy to było, czy nie.
Tu masz, tu masz to, tu masz to samo.
To możesz to wziąć, ja to zlecę.
Dobra, dobra.
Za, za dostawę będziecie mieli ładnych parę groszy, to tam jeszcze kogoś wrzucić.
Chyba typów tutaj mam. No, dziewięćdziesiąt procent mam tutaj typów.
Tak, tu jedzie.
Proszę Państwa, co za movement?
No, spróbuję to szybko podnieść.
Oj, oni już do mnie ładują. A, to za goście. Jak biją. Musiałem zlecieć ten nie robię.
Jadę do...
Tu jest...
Idą do was.
Ja pier... To jest rakietnica mnie goni. Shit.
Lecę chyba jeszcze.
Ładnie.
Ej, grałeś z nim przed chwilą grę. Z tym tym boskim.
O kurde, no tak!
<laughs> Aka Boski dostał. Klasa.
<laughs> Ale co za stream sniper, no nie wierzę.
czterdzieści dwa metry przede mną. Na mnie. Za mną jest jeden.
Team
Co? <laughs> Co tam, Hauk, robiłeś? O! Ale mnie klepie. Dobra, trzeba tam spadać i wykupić chłopaków.
dziesięć koła, co jest?
No, trochę zabrało.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dobra, wykupię i dopiero będziemy się klepać.
Włodar ma czas, tak? No, kupienie, wyklepanie się.
O nie.
Dasz radę?
Tam jest. O.
Już, już, już momencik.
Raczej.
Taktyczna ucieczka. Są jakieś graty tam.
Lecę do ciebie.
Dzięki.
Lecimy, odsieczka lobowa. <laughs>
Na dół. Tam piony chodzi. Tam jest dwóch przynajmniej.
Uważaj, jak się gdzieś, gdzieś był. Gdzieś tu są.
Nadami, nadami. Biegają dołem. Zginąć.
O.
Okoluj.
Zresztą, bo ja to lubię, jak wykupisz, wiesz, do tej zajdziesz, kurde, tu patrzę, można sobie polutować, co nie?
Czerno.
Ej, więcej mam.
Po niebieskim?
Dobra, idę wykupić.
E, e, bez hejtu, bez hejtu.
Czy ja hejtuję?
<laughs> Nie, nie, czekaj. E, ostatnio oglądam, siedzę, kolega grał tam chyba dwa sześćdziesiąt K D A i mówię, no zobacz, jakich bambiczków dostajesz do lobby. <laughs>
To co? Jeszcze raz.
No, wiesz, on dwa sześćdziesiąt K D A, tam lata sobie, co nie, fajnie gra, tak, tak na niego się patrzy, ja mówię, ale bambiki w lobby, weź, mówię, kurde, człowieku. <laughs> Chłopy takie rzeczy mu robiły, że to byłem zdziwiony, że tak się da w ogóle.
Trzeba chyba tam wrócić. Zamiotę mi tam wszystkich, kurde.
Mam skład.
A ktoś mi przed chwilą tutaj pisał na czacie, że ten bullfrog to jest słaby. <laughs> Serio? To ja chyba taki mocarny, co? <laughs>
Tyle rzeczy nie wiadomo co brać.
No co ty gadasz, Linkiel? <laughs> Nie no, co mi pocisnął teraz. O, patrz, dwóch typów tam jest.
O, koronka jest.
Ktoś do niego pruje już. To nie my. No z lewej.
No laku już jest.
Nice. Jeszcze gdzieś na dole. O, nice. To dwa teamy były.
Yep. O, strefa się nie masz. Tylko jeszcze jedną.
To mi powiedział. Eee, wiesz co, co trzy gierki robimy zmianę. To jest pierwszy meczek.
Jaki rządek w ogóle, zobacz, włodar tu. A, już nie ma rządku.
Jaki rządek? A, że jak biegliśmy.
No, jak biegliśmy w rządku wszyscy kaczki, chłopie.
<laughs> Patrz.
Na sklepie?
Tak, dwóch minimum.
No. Prują z góry. Gdzieś tam z zielonego.
Po kawie ma. Uciekł dalej.
Ej, kasę wam zostawiam. Kupcie B S P szybko. I rzucam skrzynkę za ammo.
Mhm. No czy...
Nie wiem, czy na prawo, czy na lewo.
A gdzie więcej?
No, niby na lewo, ale idę na prawo. No tam fura jest, to może jednak na prawo? Nie wiadomo. Kurde, odjeżdżają. Aaaa. Ale zawsze strefę tak czy siak można zająć, no.
Hmm.
No tam ci to pojechali w cholera.
Drop spadł. A nie, to drzwi, przepraszam.
To drzwi, to drzwi. Teraz dopiero.
Się za siebie pomyliłem.
Może ten domek tutaj przytrzymamy, czy... Może ten następny jeszcze?
Może być, mogę bez P odpalić nawet jak chcesz. Mamy na jeszcze jedną. Trochę drobkę siano posypam.
To może ten następny chodźcie, będzie chyba lepszy.
Pojebniejszy będzie.
Tak.
Tam jest, są. Tam biegają w lesie.
O, o, blisko murku tutaj są. Tu gdzieś był.
Gdzie na lewo jeszcze mamy. Snajper.
Ty, no nie ma go już tu.
Na daleko.
Lol, na otwartym ten snajper.
Leży.
Plecy.
Jak dał! Podbiega tutaj od pomarańcza. Jeszcze, jeszcze. Yy, za murkiem gdzieś tu jest. Gdzieś od otwartego snajper strzela.
Ja piknę Włodara, a ty strzelaj.
Oh my god. Dziękuję.
Pokażę.
Lewej, auto.
Tutaj na blisko jest.
Ich bin das ballert, Alter. Ich geh jetzt mit.
Ja, ja, Bogen in Fresse gekriegt.
Plecy sklep kupił trzech.
Żeby kupili, no. Ej, ale patrzcie, tam przy murku jeszcze są. Life, life, life.
O. Pokażę ma. Ja nie mam kawy w ogóle.
Gdzieś są tu przy murku dalej.
A, cały czas przy murku.
Powalony.
Dobity? Sprawdzam, czy jeszcze będzie jakiś.
Po drugiej stronie może być. Po drugiej stronie pewnie są.
Dobra, wipe stąd wszyscy.
Gdzie on się gdzie reszta?
No, to, no ten sklep jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie.
Tak, dwóch tam jest. Ogólnie sama jedna czwórka została ostatnia. Dwóch na duchu.
Ma hita jest zero. Ja nie wiem, on mi plecy dał w ogóle.
O.
Hit. Jeden powolny, podnoszą się na ulicy. Właśnie on, nice. Dwóch tam sobie jest, raczej, albo nie to.
Powalony.
Jednego dobiłem, jednego powaliłem znowu.
Zabity.
Jeszcze jeden kep. Ale mnie trafił.
O kurde.
Na...
Skąd?
O, nalot precyzyjny, dobra, nie wiem, to.
Gdzieś przy murku, gdzieś, gdzieś pomarańcz.
Tak, na, na, na wejściu tam do muru. Ale mi jedno było.
Ej, weź to oznaczenia, bo kurde nie będzie go widać.
No, na, na, zielo, na zielonym gdzieś tam był, tak?
Life, life, czerwony. Trzeba go dojechać.
Dobra.
Jak nas powali.
Dostał, dostał. Trybitem. Eliminacja.
Nice, pięknie!
Trybitem go zabiję.
No i mam nadzieję, że Ci się podobało w tym miejscu. Chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału, no i do następnego. Siema, siema!